Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na kanale Piekła nie ma. Dzisiaj porozmawiamy sobie o sprawie, która wydarzyła się pod koniec 2019 roku w Irlandii i która dotyczy 30-letniej Nadine Lott. Zapraszam. Tym razem nie będzie tradycyjnego wstępu. Niestety nigdzie nie udało mi się znaleźć informacji, kiedy i gdzie Nadine się urodziła, ani też do jakiej szkoły chodziła i co tak naprawdę lubiła robić. Mogę Wam natomiast powiedzieć, że w chwili śmierci miała właśnie 30 lat, była też mamą małej Kai. W 2012 roku na rok przeprowadziła się do Australii, a z zawodu była kosmetologiem. Była sobota, 14 grudnia 2019 roku. We wczesnych godzinach porannych, bo o 4:25, na numer alarmowy zadzwoniła niejaka Amela Kulenović. Kobieta powiedziała dyspozytorowi, że jej sąsiadka pilnie potrzebuje pomocy, ponieważ padła ofiarą brutalnego ataku. Kiedy policjanci zjawili się w jej mieszkaniu w Arklow, w środku zastali już matkę Nadine, Claire. Kobieta kucała nad córką i próbowała jej pomóc. Nadine leżała na podłodze w kuchni, była nieprzytomna. Została bardzo dotkliwie pobita, wokół jej głowy było pełno krwi. Policjanci wezwali karetkę, bo kobieta cały czas żyła. Amela zeznała, że poszła do mieszkania Nadine po tym, jak usłyszała krzyki. Zdążyła jeszcze zauważyć byłego partnera kobiety, Daniela, ale ten szybko się ulotnił. Amela powiedziała funkcjonariuszom, że Daniel był wściekły, zupełnie nad sobą nie panował i jego zachowanie porównała do zachowania dzikiego zwierzęcia. To mniej więcej w tamtym czasie kobieta zadecydowała, że musi zadzwonić na policję, a po tym telefonie zadzwoniła jeszcze do siostry Nadine, Phoebe. Phoebe mieszkała razem z Claire i panie mieszkały ogólnie bardzo blisko samej Nadine, także przybycie na miejsce zajęło im zaledwie kilka minut i zdążyły to zrobić jeszcze przed przyjazdem policji. Funkcjonariuszom udało się dowiedzieć, że Nadine i Daniel poznali się w 2012 roku podczas pobytu w Australii. Kobieta pracowała tam przez rok jako kosmetolog w salonie i nawet jej się to podobało, ale stwierdziła, że za bardzo tęskni za rodziną i po roku wróciła. Daniel posiedział tam jeszcze kilka miesięcy, ale ostatecznie on także wrócił. Początkowo para dalej planowała ze sobą być, wydaje mi się nawet, że przez jakiś czas ze sobą mieszkali, ale ostatecznie nic z tego wszystkiego nie wyszło i postanowili się rozstać. Wspólnie mieli jednak córkę.
Po rozstaniu Nadine zamieszkała w Arklow, a Daniel przeprowadził się do Dublina do swoich rodziców. Nadine została zabrana do szpitala, a sam Daniel został aresztowany zaledwie kilka godzin później, o 7:30 rano, po tym jak wjechał samochodem w drzewo. Daniel uderzył w to drzewo podczas jazdy swoim Volvo i w konsekwencji tego wypadku wpadł do rowu w miejscowości Lara. To zdarzenie zauważył inny przejeżdżający akurat mężczyzna i też tak zwolnił na chwilę, zobaczył, że Daniel z pojazdu wysiada i że po prostu stoi przy drodze. Świadek wypadku postanowił więc zatrzymać się i zapytać Daniela, czy ten potrzebuje jakiejkolwiek pomocy. Podczas rozmowy Daniel miał powiedzieć, że zabił swoją żonę, bo ta spotykała się z innym. Został wtedy przewieziony na komisariat policji i tam rozpoczęło się jego pierwsze z czterech przesłuchań. Daniel został zapytany, co tak naprawdę się stało, ale twierdził, że nie pamięta, ponieważ tego dnia dużo wypił i palił. Później już jego wersja wydarzeń trochę się zmieniła i powiedział, że uderzył z lekko otwartej dłoni Nadine, kiedy ta wróciła do domu, ponieważ ta zaatakowała go wcześniej za picie i palenie w jej mieszkaniu. Dalej przyznał się, że uderzył kobietę 6 razy i dodał, że niektóre z tych ciosów zostały wymierzone z większą siłą niż inne. Mężczyzna zeznał, że do mieszkania Nadine przyjechał dzień wcześniej i że spędził u niej noc. 14 grudnia został w domu, a Nadine wyszła świętować urodziny swojej ciotki. Policjanci jednak wiedzieli, że Daniel kłamie. Obrażenia Nadine wskazywały na to, że w tym mieszkaniu musiało wydarzyć się dużo, dużo więcej. Daniel więc raz jeszcze zmienił wersję wydarzeń i przyznał, że wcześniej trenował boks i że faktycznie dość mocno uderzył Nadine. Dodał, że wiedział, że kobieta spotyka się z jakimś chłopakiem, ale nie chciała się do tego przyznać, a on miał zamiar to z niej wydusić. Daniel nie miał jednak żadnych śladów na dłoniach, żadnego siniaka, no po prostu nic. Stwierdził jednak, że to dlatego, że jest już przyzwyczajony właśnie przez swoje trenowanie i dlatego nie ma żadnego śladu, ponieważ wie, jak uderzać i ma twardszą skórę. Został zapytany również o to, gdzie doszło do ataku i na to odpowiedział, że w salonie. Przypominam Wam jednak, że policja znalazła kobietę w kuchni, a oględziny samego miejsca zdarzenia pozwoliły na odkrycie śladów ciągnięcia. Daniel jednak cały czas upierał się, że kłótnia i atak odbyły się wyłącznie w salonie i że Nadine musiała sama przejść z salonu do kuchni już po jego wyjściu z mieszkania. Ale Daniel powiedział jeszcze jedną rzecz.
Początkowo mówił, że uderzył Nadine tylko z dłoni, ale później jeszcze stwierdził, że w pewnym momencie owinął sobie kabel od ładowarki wokół ręki i tego też używał. I to, co Wam teraz powiedziałam, to Daniel powiedział podczas pierwszego i drugiego przesłuchania. Podczas trzeciego przesłuchania, które odbyło się 15 grudnia, mężczyzna został zapytany o to, gdzie przebywał po ataku. Daniel powiedział, że nie ma pojęcia, wie tylko tyle, że musiał jeździć samochodem, bo miał wypadek. Następnie dodał, że gdyby nie wypadek, to pojechałby na policję, bo wiedział, że musi zmierzyć się z tym, co się stało. Dodał, że bardzo się przestraszył po tym, jak zobaczył, że z nosa i ust Nadine wypływa krew. Natomiast bardzo często podkreślał, że kiedy wychodził z mieszkania, to kobieta oddychała i żyła. Śledczym powiedział, że gdyby faktycznie chciał i planował ją zabić, to by to zrobił. Zapytany o to, co powiedział temu kierowcy, który go znalazł i który chciał udzielić mu pomocy, no to Daniel odpowiedział, że nie ma pojęcia, co mu powiedział i nie wie w ogóle, dlaczego tak powiedział, bo Nadine nie miała żadnego faceta. Tylko że już chwilę później stwierdził, że chodzi mu o tego faceta, do którego Nadine zawsze idzie po tym, jak ze sobą zerwą. Daniel został zapytany także o nóż, który został znaleziony obok Nadine i wtedy powiedział, że był to nóż do kanapek, którego używał tamtego wieczoru do przekrojenia bułki i później do posmarowania jej sosem. Policjanci zapytali się go także, jakim cudem szkło i rama lustra znalazły się zarówno w sypialni, jak i w kuchni, no ale Daniel stwierdził, że nie wie i że cała kłótnia miała miejsce w salonie. Podczas czwartego przesłuchania, które miało miejsce 16 grudnia, Daniel zeznał, że jest na 100% pewien, że podczas incydentu Nadine była w pełni ubrana. Zeznał, że spał na kanapie i obudził się, kiedy usłyszał krzyki. Powiedział, że Nadine krzyczała, dlatego że pił i palił w jej mieszkaniu. Tak rozpoczęła się kłótnia, która trwała według niego od 3 do 4 minut. Dodał nawet, że Nadine z nim rozmawiała, kiedy wychodził z mieszkania. W pewnym momencie uznał również, że musi powiedzieć, że spodziewał się tamtego wieczoru, w sensie spodziewał się, że kiedy Nadine wróci do domu, że będą uprawiać seks i nie uważał, że w ogóle się pokłócą. Następnie stwierdził jednak, że atak tak w ogóle to nie trwał 3 czy 4 minut, a zaledwie kilkanaście sekund. Zaznaczył, że nie myślał, że jest Nadine aż tak źle, dopóki nie zobaczył krwi. Śledczym powiedział: jeśli spojrzycie na wszystkie nasze wiadomości, to zobaczycie, że się kochamy.
Ona kocha mnie, a ja ją. Wiem, że była wtedy z chłopakiem i próbowałem z niej to wydobyć. Daniel zeznał, że spotykał się ponownie z Nadine od jakichś 6 lub 7 tygodni, ale że się z tym nie obnosili i chcieli powiedzieć rodzinie Nadine podczas świąt. Daniel przez wszystkie swoje przesłuchania utrzymywał, że do ataku używał tylko i wyłącznie rąk i że tego nie planował, że był odurzony alkoholem oraz narkotykami i tak po prostu wyszło. Czego jednak śledczy podczas przesłuchania mu nie powiedzieli, to to, że funkcjonariusze na miejscu zauważyli, że Nadine miała 5-centymetrową ranę kłutą prawej strony szyi. Później patolog sądowy zezna, że ilość rozprysków krwi znaleziona w kuchni sugeruje, że doszło do ciągłego ataku, podczas kiedy ofiara leżała na podłodze. Detektywi powiedzieli Danielowi, że ratownicy medyczni uważają, że jest to najgorszy atak, jaki kiedykolwiek widzieli. Nadine zmarła 3 dni po przewiezieniu do szpitala. Jej obrażenia były na tyle rozległe, że kobieta nigdy nie odzyskała przytomności. Daniel został oskarżony o morderstwo, ale do winy się nie przyznał. Przyznał się za to do popełnienia zabójstwa i chodziło mu po prostu o to, że nie zrobił tego wszystkiego z premedytacją. Twierdził, że gdyby nie spożyte przez niego substancje, to nigdy nie zaatakowałby Nadine. Podczas procesu sędzia powiedział ławie przysięgłych, że Daniel nie przyznał się do morderstwa, ale przyznał się do zabójstwa, więc przyjął do wiadomości fakt, że zabił kobietę swoimi czynami i że zabójstwo było niezgodne z prawem. Prokurator natomiast uważał, że to nie mogło być nic innego niż morderstwo. Zaznaczył, że Nadine doznała ciągłego ataku we własnym domu i że do tego ataku dopuścił się mężczyzna, którego znała. Kobieta została brutalnie pobita i dźgnięta z powodu chorobliwej zazdrości jej byłego partnera. Sąd usłyszał, że w tygodniach poprzedzających jej śmierć z wiadomości, które wymieniła z Danielem, jasno wynikało, że on chce, by byli w związku, ale ona niekoniecznie chciała tego samego. Mimo więc, że w związku nie byli, to Daniel nazywał ją swoją dziewczyną, a także dość często i żoną. Prokurator dodał, że Daniel uważał, że tylko dlatego, że zakochali się w sobie jeszcze w Australii, to ma prawo ją kontrolować i mówić, z kim może się spotykać, a z kim nie. Amela także zeznawała podczas procesu. Kobieta powiedziała, że kiedy zobaczyła Daniela, to ten trzymał jedną rękę na szyi kobiety, a drugą na jej ramieniu.
Sąd przesłuchał również Claire, matkę Nadine. Ta zeznała, że nawet nie rozpoznała swojej córki. Dodała, że Nadine nie była wówczas przytomna, ale widać było, że próbuje nabrać powietrza. Claire usiadła koło niej na podłodze i powtarzała, że wszystko będzie w porządku. Próbowała nawet wykonywać resuscytację krążeniowo-oddechową. Sąd dowiedział się także, że jeden z funkcjonariuszy musiał pojechać karetką do szpitala, w sensie musiał ją prowadzić, a to wszystko dlatego, że dwóch ratowników medycznych nie było w stanie samodzielnie zająć się Nadine. Potrzebowali także i pomocy tego trzeciego, który zazwyczaj prowadzi pojazd. Jeden z tych ratowników medycznych, który nazywa się Ian Clark, zeznał, że to, co zobaczył, będzie nawiedzało go do końca życia. Ian zeznał, że kiedy wszedł do mieszkania, to to wyglądało jak pobojowisko. Wszędzie były połamane meble, a obrażenia Nadine były ogromne. To potwierdziła pielęgniarka z oddziału ratunkowego. Pamela O'Brien zeznała, że Nadine była nieprzytomna, kiedy dojechała do szpitala i że cała jej twarz była niesamowicie spuchnięta. Inna pielęgniarka zeznała, że nie mogła sprawdzić nawet źrenic kobiety, ponieważ prawe oko było tak opuchnięte, że nie dało się go otworzyć. W ciągu pierwszych 24 godzin kobiecie przetoczono 42 jednostki krwi. Pielęgniarka zeznała, że we włosach Nadine było bardzo dużo odłamków szkła, a z nosa cały czas leciała jej krew. Prokurator poinformował podczas procesu, że Nadine doznała aż 64 pojedynczych obrażeń. Przyczyną śmierci była niedotlenieniowa encefalopatia, która nastąpiła w wyniku zatrzymania akcji serca. Kobieta zaznała poważnych urazów głowy i szyi, w tym wspomnianej już rany kłutej. Nadine miała także rany cięte po lewej stronie szyi oraz uraz głowy. Obrażenia zostały najprawdopodobniej spowodowane przez pięści, potencjalnie także i przez stopy i nie można wykluczyć użycia innych narzędzi. Doszło także między innymi do złamania kości gnykowej, ale nie wystąpiło to w wyniku uduszenia. Rana po lewej stronie szyi ciągnęła się od jej dołu aż do lewego płatka ucha. Rana kłuta, która znajdowała się po prawej stronie szyi, była głęboka na 5 cm i przeszła za żuchwą, dochodząc do ust. Wszystko wskazuje, że rana ta została zadana nożem lub czymś, co nóż przypominało. Nadine miała także bardzo dużo siniaków, doszło do uszkodzenia pnia mózgu. Obrona natomiast twierdziła, że atak nie miałby miejsca, gdyby nie właśnie spożycie nielegalnych substancji. Daniel zeznał, że na kilka godzin przed atakiem palił marihuanę, a także zażył dwie pigułki i wypił 350 ml białego rumu.
Policja nigdy nie miała doniesień o żadnej przemocy domowej w czasie, gdy para była w związku. Daniel na swoim koncie też nie miał żadnych poważnych wykroczeń, znalazło się raptem tylko kilka mandatów. Podczas mowy końcowej prokurator zaznaczył, że jest to sprawa o morderstwo i o nic innego. 6 sierpnia 2021 roku, zaledwie na początku tego miesiąca, 12 osób obradowało przez 5 godzin i 46 minut w ciągu 2 dni. Tyle wystarczyło, żeby odrzucić obronę Daniela i uznać, że jest on winnym morderstwa. Formalnie wyrok jeszcze nie zapadł, ale Daniel pozostanie w areszcie do 4 października i wtedy sędzia Michael McGrath wyda obowiązkowy w Irlandii wyrok dożywotniego pozbawienia wolności. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie tego odcinka i zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, a także zostawienia łapki w górę. Do usłyszenia następnym razem.